Cześć, witam Was kanał Kury i Kaczki Ozdobne. No i dzisiaj co? Dzisiaj tylko jedzenie jakieś dla kur. Nie ma niczego na razie ciekawego do nagrywania, tylko jedzenie. O, tamte kury już są. Te jerseje są już 2 tygodnie. Ale są jeszcze bardzo, bardzo te są jakieś nienormalne. Nic się nie boją. A tamte nie. Ale to może dlatego, jak były hodowane. Są wszystkie, żadnej nic się nie stało. No i co, jak chcecie jakieś pytania, to zadawajcie w komentarzach. No bo nie ma za bardzo o czym mówić, jak macie jakieś pomysły na filmiki, to też można w komentarzach. No i co, za niedługo już nie będzie tego kogucika i tych dwóch jarzębietek. Na razie Sussexy i tą dominatkę jedną zostawimy. No bo jednak musi być troszeczkę jajek. Na wiosnę, jak już te będą dorosłe, to myślę, że reszty się pozbędziemy. Spróbujemy jeszcze coś dokupić właśnie z Jersey. No i tak jak mówiłem wcześniej, tam planuję. Może pokażę z bliższa.
Ten kogucik właśnie trochę mnie denerwuje, bo ma takie przebarwienie, po prostu 3-4 piórka na plecach brązowe. I troszeczkę mnie to denerwuje, no ale oprócz tego, no co, jest cudowny jak dla mnie. Tutaj jest ten pierwszy kogucik, troszeczkę większy. No i co, tutaj planuję ocieplić, zrobić dach, bo tutaj jest tylko taki dach. No, żeby kury się tam schroniły przed deszczem, ale nie jest taki jakiś super nieprzemakalny. No, ocieplić. No i tu ogrodzić od tego słupka do prawdopodobnie do tam, do tego. Tutaj podejdziemy, bo tak się skryły w końcu. No, nie będziemy ich już straszyć. No to chyba wszystko. Dzięki za oglądanie. No i cześć.